Cześć, witam Was na kanale Beskidzki Hodowca. W tym filmie chciałem Wam pokazać karmienie moich zwierząt. Jak widzicie, tutaj mam dwie skrzynki z owocami i z warzywami. Udało mi się zdobyć właśnie takie, które miały zostać wyrzucone, no ale stwierdziłem, że po co mają być wyrzucone, skoro moje zwierzęta je mogą zjeść. Dlatego stwierdziłem, że, yy, że nagram Wam to, bo będzie, myślę, dobrze, dobra okazja, żeby Wam je pokazać trochę z bliższa. Ja je trochę pokroję, no i mam nadzieję, że przyjdą tutaj troszkę sobie zjeść. Bo widzicie, mam nóż wbity w kapuście, dlatego będę im kroił, a one, mam nadzieję, przybiegną do tego. No tutaj młoda kurka srebrna z tego roku. Koło niej kogut polbar. Mam nadzieję, że zaraz się im tu, ich tu trochę więcej zbiegnie. Tutaj brahmy młode też przyszły. Tu jakby kogoś interesowało, to ten kogut taki niebieski z pomarańczowym. Jest to kogut pomarańczowo-niebieski. To jest, powiedzmy, odpad pod B, po B S O. Albo po prostu yy, pomarańczowy niebieski. Z tym, że właśnie yy, nie to chciałem uzyskać, prawda? Krzyżowałem, aby yy, powstały B S O, brahmy miniaturowe. No a też wychodzą oczywiście coś takiego, coś w tym stylu też wychodzi i wychodzić będzie. Mniej więcej dwadzieścia pięć procent młodych to jest coś takiego. Mało ich tu niestety przyszło, dlatego postaram się troszkę tutaj przygonić ich i zaraz wracam. Troszkę mi się ich udało tutaj przyciągnąć, ale niestety nie tyle, ile bym chciał.
Trochę ich tu przyszło, ale jak widzicie, są wybredne, bo dostają, mają cały dzień dostęp do jedzenia, więc teraz nie są aż takie głodne. Więc więcej już im nie daję, żeby się nie marnowało też. Niech to zjedzą, później dostaną więcej. Jeszcze wam tu pokażę mniej więcej, jak sobie te, co jedzą, jedzą. No widzicie, jest tu ich garstka, jest ich dość sporo tutaj. No ale tylko, tylko taka ilość jest chętna do jedzenia. Może jutro rano coś jeszcze nagram, żeby, żeby po prostu wtedy były głodne i wtedy większa ilość ich tu przyjdzie. No ale na ten moment myślę, że powoli już by było na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. A jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, pisze hashtag karmienie. No i zapraszam was do moich innych filmów. A ja już się z wami żegnam. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. No i cześć!